Jak umarł Noe? Dziś zanurzymy się w cichą i mało opowiadaną historię człowieka, który widział, jak ziemia została zniszczona przez wody i odrodziła się dzięki obietnicy Boga. Sprawiedliwego, który chodził z wiecznym wśród zepsutego pokolenia i stał się żywym znakiem boskiej wierności. Ale jego koniec nie był zwyczajny. Ostatnie dni Noego spowite są ciszą, tajemnicą i głębokimi refleksjami, rodząc pytania, które rozbrzmiewają do dziś. Co stało się ze starca przymierza po wypełnieniu jego misji? Jak zakończyła się podróż tego, który został wybrany, aby zachować życie, gdy cały świat ginął? Eter wciąż zachowuje woń jego wiary, a powietrze, którym oddychasz, zdaje się nieść echo życia, które rozciągało się przez niemal tysiąclecie. W ciszy, którą zostawił Noe, nie ma lamentu, lecz głęboki szacunek, pewność, że odejście starca przymierza było kolejnym krokiem w jego podróży z wiecznym. Czujesz spokój, który osiada nie jako nieobecność, lecz jako gęsta obecność, przeniknięta mądrością tego, który był świadkiem obmycia i odrodzenia samej ziemi. Strażnicy pamięci, ci o wrażliwym duchu i czujnym sercu, teraz się gromadzą. Nie w jednym fizycznym miejscu, lecz w duchowej zgodności, która przenika pokolenia. Starają się rozszyfrować nie melodię pieśni pogrzebowej, lecz istotę ostatnich modlitw Noego. Co szepcze się na łożu pożegnania po 950 latach chodzenia z Bogiem? Zastanawiają się, czy były to modlitwy wdzięczności za spełnione obietnice, za zbudowaną arkę, za oszczędzone życie, za przymierze ustanowione pod tęczą? Czy też były to żarliwe błagania, prośby o wierność jego licznego potomstwa, aby ziarna zasiane w Semie, Chamie i Jafecie nigdy nie zboczyły z drogi Pana? Wyobraź sobie siebie pośród tych strażników, na kolanach, z umysłem otwartym na szept przeszłości. Słyszysz, jak się modlą, nie o cud powrotu, lecz o zrozumienie. Proszą Stwórcę, aby objawił serce Noego w tych ostatnich chwilach. Panie, Ty, który znasz wnętrze człowieka, objaw nam pokój, który zalewał pierś Twego sługi Noego. Czy w jego spokojnym poddaniu była pełnia spełnionego celu? Czy była to słodka akceptacja, że czas jego namiotu na ziemi dobiegł końca, aby dusza mogła powrócić do swojego wiecznego domu?
Ich wewnętrzny głos i twój rozbrzmiewa z powagą Księgi Kaznodzieje Salomona 3:2. Jest czas rodzenia i czas umierania. Noe przeżył swój czas, a jego śmierć oznacza koniec pewnej ery, bezpośrednie ogniwo z światem, który już nie istnieje, portal do konsolidacji nowego. Rodząca się cywilizacja po potopie, która dotąd liczyła na namacalną obecność patriarchy, teraz staje w obliczu niematerialnego dziedzictwa. Śmierć Noego to nie tylko strata jednostki, to zamknięcie pewnego rozdziału i otwarcie kolejnego, gdzie wiara musi opierać się nie na obecności człowieka, który chodził z Bogiem, lecz na pamięci i przestrzeganiu zasad, które reprezentował. Zauważasz, że prawdziwe trwanie przymierza nie leży w długości życia, lecz w głębi jego wpływu, w zdolności jego prawd do zakorzenienia się w sercach przyszłych pokoleń. To odejście, to ostateczne poddanie umacnia świadectwo Noego. Był on nie tylko budowniczym arki, ale także strażnikiem wiary w czasach powszechnego zepsucia. Jego śmierć jest zatem ukoronowaniem jego posłuszeństwa, kropka nad i, która podkreśla niezachwianą suwerenność Boga. Pan dał i Pan zabrał, niech będzie błogosławione imię Pana, Hioba 1:20. Zastanawiasz się, jak ta prawda objawia się w życiu i śmierci każdej istoty, ale w tak wspaniały sposób w przypadku Noego. Życie ludzkie jest tchnieniem, nawet gdy rozciąga się na wieki, lecz boski plan rozwija się przez tysiąclecia. Z każdym nowym świtem, z każdym wschodem, który nastąpi po nocy, jesteś zaproszony do zobaczenia kontynuacji tego planu. Słońce, które wschodzi, to to samo słońce, które oświetlało dni Noego po potopie, a tęcza, która czasami zdobi niebiosa, jest wiecznym przypomnieniem przymierza, które Stwórca ustanowił z nim i jego potomstwem. Nie ma końca wiary, jest tylko przejście, przekazanie pałeczki, nowe pokolenie, które przejmuje płaszcz duchowej odpowiedzialności. Śmierć Noego jest zatem potężną lekcją o przemijalności ziemskiej egzystencji i stałości boskiej miłości, most łączący pierwotną przeszłość z wieczną przyszłość. I z każdą refleksją nad tym cichym pożegnaniem jesteś prowadzony do medytacji nad własną podróżą, nad dziedzictwem, które budujesz i modlitwami, które ofiarowujesz.
Podobnie jak Noe, jesteśmy wezwani do chodzenia z Bogiem, do ufania Jego Słowu, do zasiewania wiary dla tych, którzy przyjdą po nas. Twoje życie, podobnie jak Jego, jest świadectwem. Co zostawisz? Jakie modlitwy rozgrzmią przy Twoim odejściu?
Prawda, że proch wróci do ziemi, z której powstał, a duch wróci do Boga, który go dał, Księgi Kaznodziei Salomona 12:7, pozostaje niezmienna, zaproszeniem do szacunku, wdzięczności i spokojnego poddania. Kiedy strażnicy pamięci się rozchodzą, czujesz, że medytacja nad życiem Noego dopiero się rozpoczęła. Podróż przez jego ród i rozwój proroctw, które rozwijają się w jego dzieciach, czeka na twoje uważne spojrzenie. Pustka pozostawiona przez fizyczną nieobecność Noego paradoksalnie wypełnia otoczenie duchową gęstością, którą strażnicy pamięci czują w każdym włóknie swego jestestwa. To nie jest pustka rozpaczy, lecz szacunku. Rozległy gobelin czasu i wiary, utkany przez człowieka, który chodził ze samym Stwórcą. Ty, zanurzony w tej atmosferze kontemplacji, dostrzegasz, że prawdziwe pożegnanie Noego nie jest samotnym wydarzeniem na łożu śmierci, lecz niezatartym kamieniem milowym w historii ludzkości, punktem zwrotnym dla wszystkich, którzy przyszli potem. Ród Noego, wcześniej wspierany mądrością i obecnością patriarchy, teraz staje w obliczu wyzwania. Jak utrzymać płomień wiary bez latarni, która tak długo ją prowadziła? Odpowiedź rozbrzmiewa w słowach wiecznego echem przez wieki. Ustanawiam moje przymierze z wami i z waszym potomstwem po was. Księgi Rodzaju 9:9. Przymierze nie zależało od śmiertelności Noego, lecz od niezmienności Boga. Jego śmierć jest więc demonstracją, że obietnica przekracza indywidualne życie, nawet życie sprawiedliwego człowieka, który przeżył potop. Jest potwierdzeniem, że wiara, aby była wieczna, musi być zinternalizowana i przekazywana, a nie tylko świadczona. Strażnicy z duszami zwróconymi ku górze medytują teraz nad odpowiedzialnością spoczywającą na licznych potomkach. Nie chodzi tylko o pamiętanie o Noemie, ale o bycie Noemem w swoim czasie, o chodzenie z Bogiem w erze, gdzie pamięć o potopie zaczynała się rozmywać, w krajobrazie nowej cywilizacji. Modlą się: Ojcze Wieczny, niech ziarno prawości zasiane w sercach Sema, Chama i Jafeta zakiełkuje i wyda obfite owoce. Niech świadectwo Twego sługi Noego będzie zaczynem, który zakwasi całe ciasto, aby żadne pokolenie nie zapomniało o Twojej suwerenności i Twoim miłosierdziu, które rozciągnęło się nad ziemią. Czujesz ciężar tej modlitwy, pilność wiary, która musi być przeżywana, a nie tylko dziedziczona. Pomyśl o dzieciach Noego, Sem, od którego wywodził się ród Mesjasza, Cham, ojciec narodów, które zboczą, i Jafet, od którego wyrosłyby odległe ludy. Śmierć Noego nie jest końcem jego wpływu, lecz początkiem materializacji jego proroctw dotyczących przyszłego rozmieszczenia narodów. Ostatnie błogosławieństwa i przekleństwa wypowiedziane przez starca w Księdze Rodzaju 9:25-27 nabierają nowego, pilnego znaczenia, przypominając, że indywidualne i zbiorowe wybory mają konsekwencje, które rozwijają się przez wieki.
Wiara nie jest tarczą przed wyborami, ale przewodnikiem dla nich. Zauważasz, że nieobecność Noego nie jest luką do wypełnienia, lecz przestrzenią dla manifestacji dojrzalszej i osobistej wiary w każdej jednostce. Postać patriarchi, który rozmawiał bezpośrednio z Bogiem i otrzymywał jego najjaśniejsze instrukcje, ustępuje miejsce potrzebie każdej jednostce, aby szukać tej więzi, aby słuchać głosu ducha we własnym sercu. To jest duchowe dojrzewanie ludzkości, zaproszenie do wyjścia z cienia giganta wiary, aby kroczyć we własnym świetle, karmionym tym samym przymierzem. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli, Jana 20:29, ta prawda w głębokim sensie zaczyna się od odejścia Noego. Wiara staje się mniej zależna od widzenia sprawiedliwego człowieka, a bardziej od widzenia niewidalnego Boga. Spokojne oddanie się Noego śmierci jest samo w sobie aktem wiary. Spełnił swoją misję, arka została zbudowana, ludzkość i zwierzęta ocalone, ziemia oczyszczona. Widział tęczę i otrzymał obietnicę. Jego śmierć jest pieczęcią zrealizowanego boskiego celu, cichym świadectwem, że jest czas na wszystko pod niebem i że koniec ziemskiej podróży nie jest kropką, ale przecinkiem w wielkim planie Boga. Podobnie jak Noe, jesteśmy wezwani do życia z celem, do siania dobrego ziarna i ufania zbiorów, które nadejdą, nawet jeśli nie zobaczymy ich za życia.
Strażnicy pamięci rozumieją teraz, że ostatnia modlitwa Noego nie była tylko za jego najbliższą rodzinę, lecz za każdą duszę, która pochodziłaby z jego licznego potomstwa. Była to prośba, aby poznanie Boga nie zaginęło, aby cześć dla Stwórcy była przekazywana z ust do ust, z serca do serca, poprzez pieśni, historie i rytuały. Dostrzegasz, że ta transmisja jest prawdziwym przedłużeniem życia Noego, nie w ciele i krwi, lecz w duchu i prawdzie. Medytacja pogłębia się i czujesz, że życie Noego jest zwierciadłem. Odzwierciedla przemijalność naszej własnej egzystencji i jednocześnie wieczność boskiego planu. Tyś moją ucieczką i tarczą, w Twoim słowie pokładam nadzieję. Psalmy 119, 114. To była istota życia Noego i to jest przesłanie, które jego śmierć wzmacnia. Wierność Boga trwa przez pokolenia, a odpowiedzialność za uhonorowanie tej wierności przechodzi z jednego na drugiego w nieprzerwanym łańcuchu wiary i nadziei. Światło wieczoru pochyla się nad ziemią, a strażnicy pamięci wstają, ich serca pełne nie smutku, lecz głębokiej wdzięczności. Śmierć Noego nie jest końcem, lecz kamieniem węgielnym do zrozumienia nadchodzących er, manifestacją boskiej woli, która rozwija się w złożonej i fascynującej historii jego potomstwa, gdzie obietnica Zbawiciela zakorzenia się i wzrasta.
Twoje spojrzenie i ich teraz zwraca się ku ścieżkom, którymi pójdą Sem, Cham i Jafet, i jak te ścieżki przeplatać się będą z proroczym przeznaczeniem narodów. Gobelin, który rozwija się po odejściu Noego, nie jest mniej zawiły niż nici jego długiego życia. Ty, cichy świadek tych refleksji, dostrzegasz, że przekazywanie wiary, wcześniej uosobionej w starcu, teraz rozprasza się w ziarna prawdy rozsiane po ludzkich sercach. Strażnicy pamięci rozumieją, że prawdziwe dziedzictwo nie tkwi w kamiennych pomnikach, lecz w rezonansie ducha w duszach jego licznego potomstwa. Jak mogli zapewnić, by echo głosu Boga, które Noe tak wyraźnie słyszał, nie zaginęło w zgiełku nowych miast i w złożoności relacji między powstającymi narodami? Klękają, a ich głosy, niemal zbiorowy szept, wzywają boskiej mądrości. Panie, Ty, który posadziłaś przymierze na niebie swoim łukiem, pamiętaj o swojej obietnicy. Niech każda kropla deszczu będzie przypomnieniem o Twoim sądzie i Twoim miłosierdziu. Niech każdy promień słońca, który przenika chmury, maluje na niebie nie tylko kolory, ale pewność Twojej wierności. Pomóż nam wyryć te prawdy nie na kamiennych tablicach, lecz w sercach Sema, Chama i Jafeta i w sercach ich dzieci i dzieci ich dzieci, aby nie zapomniały o Twoich potężnych czynach, jak pouczył nas psalmista, nie będziemy taić ich przed ich dziećmi, opowiadając przyszłemu pokoleniu chwałę Pana, Jego moc i cuda, które uczynił. Psalmy 78, 4. Czujesz powagę tej prośby, pilność utrzymania przy życiu płomienia boskiego objawienia w świecie, który, choć świeżo oczyszczony, już niósł w sobie ziarna zapomnienia. Śmierć Noego oznacza przejście od ery bezpośredniego świadectwa do ery przekazywanej wiary. Noe był heroldem Boga dla swojego pokolenia, budowniczem arki, który rzucił wyzwanie niewierze. Jego życie było cichym i ciągłym kazaniem. Teraz kazanie musi pochodzić z opowieści snutych przy ognisku, z pieśni śpiewanych pod gwiazdystym niebem, z praw i zwyczajów, które odzwierciedlałyby boskie przykazania. Medytujesz nad głęboką odpowiedzialnością każdego ojca i matki, każdego starca i przywódcę, aby być strażnikiem prawdy, aby nauczać tych słów i będziesz je powtarzał swoim synom i będziesz o nich mówił, siedząc w swoim domu i idąc drogą i kładąc się i wstając. Powtórzonego prawa 6-7. Wiara, niegdyś widoczna w dziele Arki, staje się niewidoczna w cierpliwości, sprawiedliwości, miłosierdziu i nadziei.
Pamięć o Noemie nie jest zatem ciężarem, lecz przywilejem. Jest kamieniem węgielnym, na którym przyszłe pokolenia mogą budować własne relacje ze Stwórcą. Rozumiesz, że wiara, która skłoniła go do zbudowania arki, bosko ostrzeżony o tym, czego jeszcze nie było widać, Hebrajczyków 11:7, jest tą samą wiarą, która teraz powinna skłonić jego potomków do uwierzenia w Boga, który, choć niewidalny, objawia swoją obecność poprzez swoje obietnice i swoją opatrzność. Odebranie Noego nie umniejsza boskiej obecności, lecz redefiniuje ją, zapraszając każdą jednostkę do szukania osobistej intymności z Ojcem, do znalezienia własnej arki zbawienia i celu. Strażnicy dostrzegają proroctwo o Semie, Chamie i Jafecie nie jako statyczny dekret, lecz jako wezwanie do działania i duchowej czujności. Błogosławieństwa nad Semem, który miał być przodkiem mesjańskiego rodu, inspirują szczególny szacunek. Jego namiot byłby miejscem, gdzie imię Pana byłoby wzywane w prawdzie i gdzie obietnica Odkupiciela pozostawałaby rozpalona. Dla Jafeta obietnica rozszerzenia i zamieszkania w namiotach Sema sugerowała przyszłe duchowe zjednoczenie, włączenie, które, jak przeczuwasz, wskazuje na zamysły Boga dla wszystkich narodów. Co do Chama i przekleństwa Kanaanu, służy ono jako mroczne przypomnienie ludzkiej kruchości i konsekwencji braku szacunku, odzwierciedlającą stałą potrzebę czujności i pokuty. To nie jest ostateczne pożegnanie z dziedzictwem Noego, lecz do zobaczenia, które przekracza czas i przestrzeń. Z każdym nowym życiem, które rodzi się z licznego potomstwa, z każdym sercem, które zwraca się do Boga w modlitwie, z każdym aktem sprawiedliwości i miłosierdzia, pamięć o Noeem jest czczona, a jego cel kontynuowany. Suwerenność Boga nie ustaje ze śmiercią Jego sług, lecz objawia się w nowych i chwalebnych sposobach, torując drogę do ostatecznego odkupienia. Jesteś zaproszony, aby być świadkiem nie końca pewnej ery, lecz rozkwitu wiecznego planu, gdzie każde życie ma swoje miejsce, a każde pożegnanie jest drzwiami do nieśmiertelnej nadziei. Życie Noego kończy się, aby życie wiary mogło w rzeczywistości rozpocząć się dla nas wszystkich. Jeśli poruszyła Cię ta medytacja, polub i obserwuj, aby uzyskać więcej refleksji na temat wiary i dziedzictwa patriarchów.